Zagramy sobie w FNAFa trójkę. Oczywiście dzisiaj mamy czat odpalony, spokojnie jestem przygotowany. A wy zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, ponieważ jest to dla mnie motywacja do nagrywania. No a więc co? Myślę, że możemy zaczynać. Żeby zdobyć dobre zakończenie, musimy przejść noc piątą jeszcze raz i może zdobędziemy dobre zakończenie. To lecimy. Dobra. Wiem, że tam wam może troszkę live'a, tam mogą być jakieś errory takie minimalne, ale to spokojnie. Spingi, o tutaj jesteś.
Hi.
Hi. Good morning, motherfucker. Powiem tak, widzowie dalej nie zna, nawet po TikToku tam dosyć długo chodziłem i szukałem osób, które grają w FNAFa trójkę i pytałem się je, czy wiedzą, jak włączyć noc siódmą. No ale większość osób nie wie, w jaki to mam zrobić sposób. A więc stwierdziłem, że nie przestaniemy nagrywać tego FNAFa, dopóki nie przejdziemy nocy siódmej, tylko dopóki nie zdobędziemy wszystkich trofeów. Czyli zostało nam dobre zakończenie oraz Nightmare w trybie Aggressive. I wtedy mamy odblokowane minigry, jumpscary oraz innego typu rzeczy. Fuck, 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 w którym wencie? W tym wencie. Fuck. Nie wiem, która była w nocy, bo nie spojrzałem na live'a. Ale szybko nas dojechał tym razem, szybko. To teraz sobie jedną rundę Nightmare'a walnąłem, przegrałem oczywiście. Bo żeby tak Nightmare'a przejść od razu. Ty tutaj siedzisz. The fuck. Holy shit, gdzie on jest?
Kamera poszła się walić. Coś zaraz się odwali. Singrapa nigdzie nie ma. Nie słychać, żeby chodził po wentach. Tutaj go bierzemy. Self vent. Audio. Jest w wentach. Znowu. Really, pierwsza w nocy jest dopiero. Holy shit, no ale mamy już Nightmare'a. Przeszliśmy Nightmare'a. Mamy tutaj masę rzeczy poprzechodzoną. A nie potrafimy sobie po raz drugi poradzić z nocą piątą. To jest takie... No średnio mi poszło. O kurde. Widzowie, zapomniałem, sorry, ale zapomniałem wam przetłumaczyć tekst, który otrzymaliśmy po przejściu Nightmare'a. Postaram się, żeby w czwartek... Bo to miałem dla was. Hi. On na każdej kamerze dwa miejsca, w których może stać. Tutaj uważajcie, bo on na końcu korytarza też tam lubi stać. A czy on tam był? Teraz to możemy mieć wklepane ostro. No ta i nagle przyszło i... Nie no, pomagasz fest. On jest w wentach. On jest chyba w wentach. Nie wiem, nie słyszę go teraz. Nie no. Czy naprawdę jak patrzyłem na Chikę, to akurat mi się coś musiało zlagować, że nie umiałem przełączyć kamery?
Problem kamerą Chica. Idź sobie. Kurde. Holy shit. Wenty! Teraz, człowieku. On takiego speeda naraz dostaje. Dobra, widzowie, w ten sposób. Gramy do 50. Do 12:50 i mam to gdzieś. Naprawdę, Singra odpuściłbyś. Pokonałem cię na Nightmare'ze. To nie jest możliwe, żeby tutaj mi aż tak źle szło. Od razu audio poszło. Wziąłem go tam z tyłu korytarza. Dobra, jest pierwsza już. Spokojnie, jeszcze tylko 5 godzin. <laughs> Hehe. Kurde. A czemu Mengel? Nie wiem, wie ktoś, czemu Mengel nie ma na animatronikach? Dobra, Freddy sobie po prostu przeszedł. Ci papi mu jaju. O. Tak wchodzi do tych wentów. Nie idzie dalej iść. No, widzę cię tam. Bonjour, motherfucker. Zawołałem go tam z powrotem. Oh no. Nice.
Holy shit, nie! Przegramy to, przegramy to. Czemu ja znowu miałem laga, że mi się kamera nie chciała przełączyć? Czemu znowu miałem laga? O, tutaj siedzi jeszcze. Chwila, co? I teraz, jak po tej nocy nie dostanę dobrego zakończenia, to wyjdę z siebie i stanę obok. Autentycznie. Jak
Hello?
mi się to uda przejść i nie dostanę dobrego zakończenia, albo co najgorsze, że mi nie zaliczy, to wyjdę z siebie i stanę obok, jak się okaże, że mam całą grę od początku przechodzić.
Hi.
Czemu się nie wracasz, parówo jedna? Nie, tutaj wlazł.
Hi.
Dzięki, Foxy, że teraz skoczyłeś. Aha! Wszystko poszło się walić. No to nieźle. Przynajmniej wenta mu zamknęliśmy. Nie jest tak źle, widzowie, nie jest tak źle. Please, żebyśmy to wygrali. Jest trzecia w nocy, to już połowa. Co? Coś tam z tyłu jest! On był na dwóch kamerach jednocześnie!
Hi.
On był, widzowie, na dwóch kamerach jednocześnie! Co jest? Holy shit! Fuck. Ja się będę miał tak na oku, żeby to tylko Fox nie przyszedł. Spokojna twoja głowa, ja się nie poddam. Fuck. Ja to naprawię, zrobię mu hello, żeby... Please, żeby on mnie nie zabił. Please, żeby on mnie nie zabił.
Idź sobie! 5:00 w nocy! Co jest ze mną nie tak? 5:00 w nocy już była! Holy shit! Co jest? 5:00 w nocy była! 5:00 w nocy! Ty sobie nie możesz niekiedy podarować, dałem ci hello, ty nie umiesz iść do dziecka, zabiłeś piątkę dzieci, jeszcze jedno do kolekcji, to będzie już nice. Czemu tam nie poszłeś, Singrapt? Jakby on tam poszedł, to ja wam widzowie mówię, byśmy to wygrali. Tylko że on ten łeb już wystawił w te drzwi, nie? Kurde. Jakby te drzwi się dało zamknąć jak w FNAFie dwójce, nie? Tak bym go zgilotynował, dziada jednego. No nic, spróbuję to przejść widzowie jeszcze poza odcinkiem, no ale co? Ja się z wami żegnam, dzięki za to, że byliście ze mną na tym live'ie. Do zobaczonka i cześć!